W dzisiejszym odcinku zrób swoją wskazówkę do profilu ekipy. Połącz kropki. <laughs> Nie wiem. <laughs> Będzie modyfikacja. Nie, nie robimy tego. Do zobaczenia. Witam. Jako pierwsze zadanie dzisiaj zrób swoją wskazówkę do profilu ekipy. Nie mam pojęcia, czym jest wskazówka, ale wymyśliłem jedną rzecz, że... A zresztą pokażę wam. Narysujemy wspólnie wskazówkę do profilu ekipy. Jezu, no jak mam to zrobić? Żeby zrobić wskazówkę do profilu ekipy, więc włączyłem profil ekipy i teraz narysujemy do niego wskazówkę. Czyli yy, to jest w sumie na prawo. Narysujemy sobie zegar, znaczy koło. I teraz ekipa jest na prawo, więc będzie krótka, że godziny i długa, że minuty. I są w stronę profilu ekipy, więc udało się! Mamy pierwsze wyzwanie za sobą. Wracając ze szkoły, co minuta stawiaj kropki, pilnuj czasu. Ale jak? Ja nie chodzę do szkoły, co mam zrobić? Wpadłem na wspaniały pomysł. Zrobimy tak. Pójdę do toalety i policzymy co minuta stawiaj kropki. Przecież ja z toalety... Dobra, zmieniamy challenge. Co sekundę, co sekundę. Dobra, jestem w łazience, za bardzo nie zobaczycie, jak stawiam kropki, ale jest to awykonalne, więc po prostu ja będę je stawiał, a wy będziecie słuchać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. A, dobra, już! Mogliście zauważyć, postawiłem czternaście kropek, więc czternaście sekund szedłem z toalety do pokoju. Trochę szło dłużej, bo starałem się nie wrzucić telefonu. Yy, dobra, mamy pytania, mamy pytania. Czy udało ci się zrobić challenge? No to proste, że tak. Ile jest kropek? czternaście. Ile czasu to zajęło? czternaście sekund, bo robiłem co sekundę bałwanie. Zadanie trzecie. Wpisz wszystkich z ekipy z zamkniętymi <laughs> oczami, siedząc yy, pod ławką w szkole. Wpisz tutaj. Dobra. Uuu, <laughs> lecimy dur. Dobra, jak widać, jestem pod biurkiem, nie w szkole, lecz w domu. Ale dobra, musimy wpisać e, z zamkniętymi oczami, siedząc pod ławką w szkole, członków ekipy, ale mojej, nie ich, więc zrobimy to, zrobimy. Tylko jeszcze nie wiem jak. Musicie mi uwierzyć, że piszę, jak będę teraz pisał. Więc zamykam oczy i piszę. Napisałem. Sprawdźmy. Żeby nie było od razu na jednym ujęciu. Ziomale jest napisane. Wszystko się zgadza. Dobra, kolejne zadanie. Twoja lista głupich rzeczy, które zrobiłeś.
<clears throat> Kartkę, przenieś ją od jednej ściany pokoju do drugiej. Kartkę wklej do książki tutaj. Nie mam kartek, bo jestem dorosłym człowiekiem, nie potrzebuję, ale mam pewien pomysł. Reakcja wygląda tak, że weźmiemy tą puszkę i zdmuchniemy ją z tej strony biurka, trochę na, nie widać, bo jest wyżej kamera, ale zdmuchniemy ją z tej strony biurka na tamtą. To też się liczy. Lecimy. E! Uhu! Mamy to! Realnie nie wkleimy tej puszki niestety tutaj, więc narysujemy. Mm. No i wszystko jasne, monster. Szóste i ostatnie zadanie. Umyj zęby, zostawiając trochę pasty na nosie. Wejdź do szkoły, zapisz reakcję pierwszych trzy... Nie. <laughs> Ale ja nie chodzę do szkoły. Kolejnej strony i mamy tutaj social media. I zadanie jest takie: załóż trzy swoje kozackie profile, napisz, co będziesz na nich umieszczać, zaprojektuj nowe apki. Byku, nie będę nic projektował, więc tak, to będzie YouTube, to, no to jest Instagram. To wygląda szczerze jak stories na Twitterze, więc uznajmy to za Twittera. Uzupełnijmy wszystkie dane, dawajcie, dawajcie. Dobra widzowie, uzupełniłem wszystkie zagadnienia na tej stronie, więc pokażę wam, co się stało. Mm, YouTube, tak? Data dwudziestego trzeciego listopada, bo ja chyba rozumiem, że to na ten moment. No to martwe memy niczek. Aplikacja YouTube, mam followersów pięćset trzynaście na ten moment, subskrybentów tak zwanych. Ile chcę mieć docelowo? No chyba dużo. Ile mam polubień? Nie wiem. Ile chcę mieć docelowo? No więcej, no to wiadomo. Tematyka profilu? Rozrywka, ulubione tematy filmów? <laughs> No memy, były żarty, ale no wiecie, o co chodzi. Mój wzór influencera tej aplikacji? Nie rozumiem. Lubię ten profil, bo mogę się wykazać artystycznie. O, byczku, wiadomo. Tutaj jest Instagram, jak na razie nie ma Instagrama, ale jak kiedyś będzie, to tutaj wrócę i dopiszę. I niżej mamy Twitterka. Ten chłopie, to jest Twitter, nie Instagram. Wypadł mi z tą kamerą. E, dwudziestego trzeciego listopada. W ogóle tak, nagrywam tego samego dnia dwa filmy, ponieważ muszę. Nick, The Filthy Memes jeden. Apka Twitter, mam followerów dwadzieścia dwa. Ile chcę mieć docelowo? Tyle co na YouTubie. Tak, ile mam polubień? trzy, może cztery. Ile chcę do mieć docelowo? No dużo, no. Tematyka profilu. Yy, update'owanie widzów odnośnie filmów. Wejdź i zaobserwuj. No, tutaj dajesz, tak, o, dajesz plus, o, jest zaobserwowany. Yy, mój wzór influencer, no nie rozumiem tego pytania. Lubię ten pr- profil, bo ma... Co ja napisałem? Dobra, no mogę pewnie wszystkich update'ować. Czeka nas kolejne wiele, dużo przygód z książką ekipy. Więc do następnego odcinka w Daily. Wow! A i znowu bym zapomniał, daj suba i dzwona, tak.